Pokaże nam on pola ryżowe, wodospad, plantację kawy i coś jeszcze chyba.
Żeby dotrzeć do wodospadu, musimy przedrzeć się przez rzekę, ale bardziej zależałoby nam, żeby zobaczyć czarne małpy. Zapraszam od razu na wycieczkę po naszym domku. Jest bardzo mały. To dojechaliśmy. Thank you.
Have a nice day, yeah.
Thank you.
My name is Chung. Milena, nice to meet you too.
Patryk. Nice to meet you. Chu?
Chung.
Chung.
Yeah, nice to meet you, Patrick.
Okay, nice to meet you.
Okay, maybe I put you back.
Dojechaliśmy na miejsce, troszeczkę jeszcze pogoda jest deszczowa, ale może się poprawi. Fajnie tutaj. O, a ten nasz domek jest fajny. Zapraszam od razu na wycieczkę po naszym domku. Jest bardzo mały, niski dach. Ziomek mówi, że to taki dla mieszkańców lokalnych dostosowany, bo niski. Tutaj mamy takie łóżeczko. Wygodny materac. O, może być. To Milena. Jak ci się podoba?
Spoko, ale szukam ręcznika, chyba nie mamy, nie?
Szukasz ręcznika? Nie, są.
A nie, są.
O, tutaj ja. Fryzurka fresh, broda fresh. Zlew mamy taki fajny, wyrzeźbiony w kamieniu.
Laczki masz fresh.
Laczki, laczki też mam fresh. No i tutaj taki kibelek. I w końcu mamy prysznic oddzielony od reszty łazienki. Nie będzie się tak chlapać. No i tak tutaj dach wygląda. Komary będą latać, ale to nic, bo mamy siateczkę nad łóżkiem i sobie ją rozwiniemy i będzie git. No i znowu pogoda z nami nie współpracuje. Czekamy, czekamy, a ten deszcz cały czas pada.
Dostaliśmy jedzenie. Mamy gado, gado. <laughs>
Gado, gado. I pogryzę ogórka, to wam powiem, z czego się to składa. Jak szybko. Dobra, danie składa się z ryżu, z ogórków. Mamy tutaj do tego taki miks warzyw gotowanych prawdopodobnie na parze. Jest jakiś może szczypiorek, jakaś sałata. Do tego mamy dość sporo tofu, sos z orzeszków ziemnych, prażoną chyba cebulę albo czosnek. No i to wszystko sobie razem jemy.
Smacznego.
A dziękuję. Pogoda nam się trochę poprawiła, przestał padać deszcz, więc wybieramy się na krótki spacer po okolicy.
Na jutro już mamy zarezerwowaną wycieczkę z prywatnym przewodnikiem. Pokaże nam on pola ryżowe, wodospad, plantację kawy i coś jeszcze chyba. Ale nie wiem co. Da nam jeść na pewno i pić.
Przyjechaliśmy do wioski Tetebatu, która znajduje się praktycznie w samym Parku Narodowym Rinjani. I w tym też parku znajduje się góra, na którą planujemy wejść w, w ciągu kolejnych kilku dni. Najprawdopodobniej za trzy dni wyruszymy na szlak. Chmury uciekły i nawet góry się pojawiły. Ładnie, ładnie.
Dostaliśmy tutaj zaproszenie od takiej lokalnej rodziny, w której e, akurat się zatrzymaliśmy na wspólną kolację. Oczywiście musimy za nią zapłacić, ale powiedzieli, że możemy dołączyć do nich i nie możemy wybrać sobie potrawy, którą będziemy jeść, tylko e, będziemy jedli to, co oni. Także dla nas spoko, bo coś zjemy, może spróbujemy coś innego, no i zobaczymy, jak oni tutaj się goszczą. Także let's go.
Ale mamy wyżerkę.
No.
Ja zacznę od curry jajecznego.
Siedzimy na ziemi wszyscy. I tak ładnie pachnie, są warzywka, jest no wszystko. Curry.
Najedzeni, spakowani i możemy ruszać na wędrówkę. Pierwszym naszym przystankiem będą pola ryżowe, gdzie dowiemy się, jak powstaje ryż.
So this one almost ready to get a harvest because yeah, because already all the sticky, the, the taste is more sticky. And when they do the harvest for the sticky rice like this, so they just cut on the top like this, one by one.
It's good. Okay. Mm-hmm.
It's really hard.
One, oh my gosh.
Yeah. Place for the growing the baby rice, even the sticky rice or normal rice.
Mm-hmm.
Apa komentar? Pada jamak biasa. So they will make for, for the normal rice.
Mm-hmm.
So this one, they need to make like this, and then they make a more uh, soft little bit, and then they just throw the uh, normal rice, the seed of rice.
Okay.
So, and then when they throw here, and then will become the baby rice, will become the, the trees, you know.
Mm-hmm.
And then only one month here, and then they will growing to the big land.
This is a local chili, small chili, but spicy.
Mhm.
Small but spicy. And then we have a tourist chili also.
Yeah.
But later I can show for you the tourist chili.
<laughs>
And this one tomato. Yeah.
It's not ready to eat.
Tomato. And this one beans. Like this. You can eat. Uh, I don't know in English.
What is this?
Uh, in Indonesia we call it the kecipir.
Kicipir.
Yeah, but I don't know in <laughs> English. Just we call it a green bean.
Green bean.
Tomato. Some people, they use the young jackfruit for the vegetable. For the curry is really yummy.
We never tried.
Uh,
Oh, here is the different.
this one is different. This only this one, the, the cotton, and then the cotton already finished here.
Oh. Okay.
Yeah, and then the local people, they just doing like this for the cotton,
A, jest tu trochę kotonu. Patrz.
Aha.
and then they use for the they sell.
Jest bawełna.
Uszyję ci gacie.
<laughs>
And then there is the baby of the normal rice. Hati hati.
To wszystko te pola to są właśnie pola ryżowe. Mnóstwo ryżu. Tutaj ziomek mówił, że oni ten ryż raczej uprawiają dla siebie, a nie sprzedają ani eksportują. W drodze krówki. Małe, duże.
Lighting for the food. Yeah. And then after three days, they just collect again.
Aha. But it's, it's not a, it's, it's ready or you ha they have to open it?
They have to open. They have open the, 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 the skin, you know.
How?
Aha. So.
But we use a machine for the,
Machine.
Mhm.
yeah.
Okay, so it's easy.
And then, yeah, easy. Yeah, like this. This is the,
Yeah. For it.
yeah.
No to mamy wodospadzik. Schodzimy na dół. Dobrze, bo jest strasznie gorąco, to troszeczkę się ochłodzimy. Żeby dotrzeć do wodospadu, musimy przedrzeć się przez rzekę. Dość głęboka, miejscami sięga nawet woda do pasa i jest bardzo zimno. Milena mówi, że zimno, dla mnie spoko.
Yeah, the more uh, left side.
You can see really no you need to
Trochę musimy się poskradać do wodospadu, bo tam jest głęboko. Ale idziemy, no faktycznie. No wskakuj, Milena, do góry. No i mamy, proszę Państwa, wodospadzik. Trochę tej wody jest.
Patryk chłopakom robił zdjęcia.
Mamy teraz krótką przerwę na kawę.
Man kanak lokal luwe.
Co to za przekąski mamy, dobre?
Ailah kanjel hak nakala. Aduh.
To jest chyba z ryżu.
Z ryżu.
No.
Is it from rice?
Sorry?
Is it from rice?
From sticky rice.
This one from the sticky rice, this one from the rice flour.
Yeah, but this is the from rice flour.
Aha. Very good.
Yeah. Cookies Ramadan.
Mm. <laughs>
Everybody make
Yeah, this one from uh, sticky rice.
Nie.
And then the what we call it sesame nut.
Sezam. Mhm.
Odwiedziliśmy jedno z wielu takich lokalnych gospodarstw i tutaj akurat przygotowują się na duże wesele. I lokalne wesela wyglądają tak, że przygotowuje się ogromne ognisko, na którym gotowany jest ryż i mięso, najczęściej z krowy, jakieś warzywa, najróżniejsze owoce i zapraszana jest cała wioska. W tym przypadku będzie to około pięciuset osób. No i co? To są dopiero wesela. pięćset osób w jednym miejscu? Nieźle. A teraz to ja wam powiem coś, co na pewno wam się nie spodoba. Każde takie wesele odbywa się bez alkoholu. Nawet najmniejszych ilości.
And then I don't like,
Jak pewnie wiecie, bo mówiłem już o tym wcześniej, muzułmanie nie spożywają alkoholu, jest to zabronione.
but I like to
No ale wiadomo, że oczywiście znaj- znajdą się zawsze wyjątki.
local wine, the rice wine, palm wine.
I są też ludzie, którzy piją, ale ogólnie z zasady na weselach nie ma alkoholu. Kurczę, robi się troszeczkę pochmurnie. Ziomek mówi, że będzie deszcz padał.
But for the party
Także będziemy szybciutko uciekać.
in the morning, I mean like uh, five A M in the morning, and then on the twelve thirty, this, this time already finish, and then the later uh, about uh, three thirty, something like that, and then six twenty, and then seven, uh, seven twenty, something like that, and then finish.
Mhm. So soon. Mhm. Okay. Finish.
Yeah,
Mhm.
And you have to wake up every day.
we have to wake up early, five A M, and then you can pray and then continue to sleeping.
Just men or women as well?
All kid, woman, every everybody.
Oh.
Uh, uh, they're learning reading Quran every night, every evening, between uh, six thirty until uh, eight o'clock, something like that.
Aha. Okay.
A to zobaczcie, to wygląda jak basen, bo tak się woda odbija. A to jest świeżo zasadzony ryżyk i z tego powstanie duży, duży krzaczor z ryżem. Dzień dobry. Zawstydziła się. Kogut zawstydził. A tu mamy drzewo, na którym rosną śmierdziele. Duriany, które próbowaliśmy w Malezji raz i ostatni. Nigdy więcej.
Mhm. It's expensive.
Then another fruit, yeah.
Okay. On mówi, że to jest najbardziej drogie, drogi owoc.
That's why I say.
O.
That's why I say it's king fruit.
King fruit. King śmierdziel.
Yeah, because always high price for the one fruit, durian.
A tutaj zobaczcie.
The local orange.
To jest drzewo, które najlepiej jeść.
I will show for you this one.
Nie drzewo, owoc, który najlepiej jeść po imprezie. Ciekawe, czy ktoś zgadnie, co to za owoc. Milena?
Pomelo.
Have you heard about the snake? Vanilla, this one. Because vanilla, they just climbing the another tree, like a parasite.
Mhm.
I think this one nothing, the, the vanilla, the fruit.
Nothing.
Puste. Drzewo waniliowe puste.
Because it's really difficult to, really difficult to get the fruit of vanilla.
Albo krzew, nie wiem jak to się fachowo mówi. Ale tu rośnie wanilia. Wanilia. So what else people do here, like uh, farming rice, fruits, vegetables?
Uh,
Good.
like uh, normally they just doing like that, uh, more farming, and then uh, construction, lot of construction also for the building something,
Hello. Hello.
Oh.
but only local building, you know.
Do you have factory here?
Uh, I think it's not so, not so really. I think it's not nothing,
Mm-hmm.
because normally we, we do by self <laughs> everything.
Yeah, everything.
Yeah.
Nagrywam.
Hello.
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 Dużo pracy wykonuje się tutaj ręcznie, nie ma maszyn, więc trzeba sobie jakoś radzić. Zobaczcie tą jaszczurkę, zaraz pewnie ucieknie.
What is that?
Um, yeah.
Lizard.
Oh, this uh,
I koniec. Wstydzi się. Po tylu kilometrach pokonanych po wzgórzach należy nam się obiad i to dobry, lokalny, porządny obiadek. Skoczymy do miejsca nazywającego się Warung Monkey Forest i zjemy sobie coś dobrego. Jeszcze co? Nie wiem co, bo zależy co serwują. Co tam, Milena, wcinasz?
E, curry z jackfruitem. Patryk sobie zamówił, ale ja muszę spróbować.
Ale to jest moje. To ja jeszcze nie próbowałem, a ty już próbowałaś. Dobre?
Mm? Smakuje jak e, grzyb jakiś taki.
O. A ty masz z kurczakiem.
Ostre. Mhm. Pikantne.
Pikantne.
Spoko. Ale mm, ja wolę tradycyjne. Ale też mam, zobacz, też mam jackfruita u siebie.
Może się pomylili. Nieraz zamawiałem same warzywa i miałem kurczaka.
<laughs> No, norma. Ale dobre.
No dobra.
Ogólnie spoko, no.
Dobrze? No to smacznego.
Pikantne. Dziękuję.
No to proszę Państwa, pojedliśmy, a jak brzuchy są pełne, to możemy z powrotem wrócić na szlak do dżungli i lecimy na polowanie. Oczywiście nie mamy ze sobą gnata, tylko aparat fotograficzny i będziemy szukać czarnych małp. Na pewno spotkamy też makaki, bo one są wszędzie, ale one to najlepiej niechby się gdzieś trzymały z daleka, bo ich nie lubimy. Ale bardziej zależałoby nam, żeby zobaczyć czarne małpy, które są nieco rzadziej spotykane, bo tych makaków to już widzieliśmy tyle i one są takie francowate trochę. Ale jak będą, to będą. Pokażemy. Jakie wiejskie klimaty. Kurki. Oj, oj, oj. Mamy kolejnego przewodnika. Piesek idzie z nami. Właśnie przekroczyliśmy granicę Parku Narodowego. No i teraz będziemy szukać małp. Pytałem się naszego przewodnika przed chwilą, czy mają tutaj jeszcze jakieś inne dzikie zwierzęta. To wspominał o jeleniach, ale są one bardzo rzadko spotykane i dzikie świnie. O, tam jest jedna. Nie, to nasz piesek. No, ale my szukamy małp. No i mamy. Są tam wysoko na drzewie, nie wiem, czy je widać. Zaraz wyciągniemy aparat, przybliżymy i zobaczymy. O, skaczą.
Zobaczyliśmy małpki, teraz już wracamy do naszego mini domku i będziemy resztę dnia odpoczywać i nic nie robić, bo już niedługo, jutro, nie, pojutrze, będziemy się wspinać na Rinjani, więc musimy odpocząć. Patryk ląduje, a tutaj pies jest głównym zainteresowanym. Co się dzieje? Ten jaki zainteresowany, patrz.
O.
<laughs>
Już by chciał poskakać na drona, a nie ma. Hello. Jeszcze na sam koniec dzisiejszego dnia podejrzymy, jak wygląda proces przetwarzania lokalnej kawy nazywającej się Lombok Coffee. Pani tutaj zajmuje się prażeniem, chociaż w zasadzie lepiej by to było nazwać prażeniem, paleniem? Jak się kawę robi? No dobra, powiedzmy, że paleniem kawy, a tutaj pani czeka już, aż będzie mogła zabrać się za mielenie. Mieliśmy też okazję spróbować, ale piliśmy dzisiaj już dwie kawy, także podziękowaliśmy, bo to za dużo. Nie?
Tak, czekamy.
Czekamy, czekamy. Co ty tam, Milena, wyprawiasz?
Mieszam kawę, żeby się nie przepaliła.
Ale ona ma się przypalić. Trochę tak tylko. Tylko trochę ma się przypalić. Cały ten proces, proszę Państwa, odbywa się ręcznie. Jak byliśmy w zeszłym roku w Hondurasie, to tam wszystko robiły maszyny, a tutaj panie musiały ręcznie mieszać i teraz ręcznie rozdrabniać.
It's easy for him because strong.
Yeah. Dostaliśmy jeszcze paczuszkę kawy jako pamiątkę. Także będzie dla, dla rodziców w Polsce. Będą mogli spróbować, jaką kawę uprażyliśmy i utłukliśmy. Sami.
Trochę sobie dzisiaj pospaliśmy, to znaczy ja sobie pospałem, bo Milena jakoś nie mogła spać, bała się, że chyba ją będą atakowały mrówki i inne robaczki. A mamy tutaj też w naszym noclegu śniadanko wliczone w cenę, także ja sobie skorzystałem z okazji i zamówiłem omlecika, dość spora, widzę porcja. Do tego mam jeszcze dwie kanapeczki, a Milena ma naleśnika z bananami. Mamy do tego dobrą lokalną kawę z mlekiem, żeby nie była zbyt mocna, troszeczkę cukru dla smaku. I mamy też e, szejka bananowego, z też z lokalnych owoców, także zabieramy się za robotę, jemy i niedługo ruszamy na szlak.
Szlak by to trafił.
<laughs> Przyjechał już nasz kierowca, jesteśmy spakowani. Milena właśnie zamyka za nami nasz domeczek malutki. I ruszamy do Parku Narodowego Rinjani i jutro rano rozpoczynamy już wędrówkę na konkretny wulkan.
Jechaliśmy już na start, także zaraz zaczynamy trekking. Patryczek już, uszyko-, już uszykowany, ja też.
Dość intensywnie zaczął padać deszcz. Mamy jeszcze kilka minut do szczytu. Jestem strasznie zmęczony. Nigdy w życiu się tak nie zmęczy-, nie zmęczyłem. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, to zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.